Spędzam dwadzieścia cztery godziny jako uliczny muzyk. Bez jedzenia, bez noclegu, no i bez zbędnego przedłużenia. Jestem Michu, mam dwadzieścia lat i odkąd pamiętam gram na instrumentach.
To jest twoja pierwsza melodia, tak? Dobra, no to pokaż, ile ci już wychodzi.
Niektórzy z was mogą mnie kojarzyć z programu Twoje pięć minut, gdzie otrzymałem propozycję solowej współpracy z ekipą Friza, ale o tym opowiem wam już niedługo. Dlatego bardzo was proszę, zasubskrybujcie ten kanał, by okazać swoje wsparcie dla mnie na początku tej szalonej drogi. Na wszystko będę musiał zarobić sam. Nie mam ze sobą kompletnie nic, mam tylko kontrabas. Musimy sobie zarobić na śniadanie, musimy zarobić na obiad i przede wszystkim musimy zarobić na nocleg. Napis, który będzie mi towarzyszył, to jest jak miniaturka, to jest jak tytuł filmu. Dobra, słuchajcie, napis prosty, przejrzysty. Ja bym wrzucił. Oprócz tego poprosiłem trójkę moich znajomych o przekazanie mi kopert z tajnymi muzycznymi zadaniami, które będę musiał wykonać na ulicach miasta. Chcę powiedzieć, że zobaczcie, jesteśmy w ścisłym centrum Katowic. Jest godzina przed dziesiątą, dużo ludzi się przewija, więc jest szansa, że będzie dobrze. Wrzucamy dyszkę na rozruch i zaczynamy grać.
Ile myślisz, że będziesz czekał na pierwszy datek?
Dobra, obstawiamy, ile będę czekał na pierwszy datek.
No ja czekam trzydzieści, ja myślę trzydzieści minut.
Ja myślę siedem minut.
Poszło.
Głośnik malutki, wsadzam tutaj. Nie ma dzisiaj niestety ze mną pianisty, będę grał sam z podkładem piano, żeby było, wiecie, delikatnie, subtelnie. Dziękuję.
Ale tak ładnie gra, czy...
Nie wiem, sympatyczni jesteście po prostu.
Ja, no i wiadomo, no.
<laughs> Niecałe, no, od zaczęcia gry minęło pięć sekund.
No minęły trzy minuty, ale...
Dziękuję bardzo.
Wiem, e, wygląda jak zwykle. E, sorry, można blikiem ci przesłać?
O kurde.
Ale chcesz, ja, możesz, możesz zrobić mi, ja mu dam.
Okej, dobra.
Dziękuję pięknie. Zaskoczyło mnie to ciepłe przyjęcie z samego rana. Jak widzicie, to byli w większości starsi ludzie i jestem ciekawy, z czego to wynikało. Może z jakiegoś sentymentu? O nie, muszę coś wymyślić. Pani chce mi dać kasę, a ja właśnie skończyłem utwór. Dziękuję pięknie.
Niebanalne, twórcze.
Dzięki.
Tak się podobało, że wrzuciliście, czy co? Tak dobrze gra? Dzięki.
Jestem po około czterdziestu pięciu minutach grania i myślę, że to jest czas, żeby tak mniej więcej ogarnąć, czy stać nas już na śniadanie, bo szczerze jestem trochę głodny. Wyciągamy wkład własny, czyli dychę. Nie zachęciła do dawania banknotów. I teraz tak. dziesięć.
Zrobił blika na trzy złote, czyli masz pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa złote. Dobra, idziemy na fancy jedzenie, tak? No tak. Luksus, tak żyją muzycy uliczni. Piękny klimat taki. Taki jakby tu było drogo, zaraz zobaczymy. Nie jest źle.
Patrzcie, przyszła do mnie szakszuka, moja pierwsza w życiu szakszuka.
Pierwsza w życiu?
Pierwsza w życiu, ja nie jem takich rzeczy, ja dzisiaj...
Wow.
To jest w ogóle wszystko dzisiaj, wiesz, jest takie nowe dla mnie. Pierwszy raz gram na ulicy, pierwszy raz jem szakszukę. Pierwszy poważny film na YouTube'a. Fajne, takie na śniadanie ekstra. Jedzenie smaczne, obsługa miła, miejsce przepiękne. Można grać dalej. Tam gra pani.
Tak?
Zapytam się jej, czy zagramy sobie razem.
No dawaj.
Dzień dobry, przepraszam. Bardzo ładnie pani gra rondo a la turka, mogę się dołączyć? To możemy w ogóle grać jakieś melodie całkiem popularne, bo smyczkiem to ja uciągnę każdą melodię.
To dawaj cokolwiek.
Co jest takiego, nie wiem, śląskiego albo Alleluja Cohena?
Aleluja, to mogę zagrać.
No może być.
Ja się w ogóle zajmuję nauką śpiewu.
Ja właśnie szukam kogoś, kto by mnie wytrenował wokal.
Oprócz tego, o brawo, super.
Właściwie. A, klasa. No, coś pięknego. Dziękuję bardzo. Granie na ulicy jest dosyć specyficzne, bo tak naprawdę bardzo dużo czynników wpływa na to, czy ty dostaniesz cokolwiek. I właśnie tutaj akurat wadzi trochę miejsce. To pianino jest w takim miejscu, że nikt nie przechodzi przez to miejsce po prostu. A, a w graniu na ulicy to jednak jest tak, że, że trzeba po prostu znaleźć idealne miejsce, które spełnia pięć różnych warunków, nie? Zjedliśmy, pograliśmy. Myślę, że to jest dobry czas na otworzenie pierwszego zadania. Mamy zadanie od Hani z Genzie, od Bartka Kubickiego i od Przemka Pro. Otwieram zadanie od Bartka Kubickiego. Ja. Graj na publicznym pianinie do momentu, aż ktoś się nie dołączy. Wszystkie chwyty dozwolone. Dobra, dopóki ktoś się nie dołączy, no to rozumiem, że może się dołączyć albo z jakimś instrumentem, albo że przyjdzie i zacznie ze mną grać, albo po prostu, że zacznie śpiewać tak naprawdę. Więc to jest praktycznie niemożliwe, żeby ktoś po prostu się dosiadł i dołączył. Dlatego wrzuciłem Instastory. Słuchajcie, jestem w centrum Katowic, przy pianinie. I teraz czekam, aż jakiś po prostu widz przyjdzie. A jeśli to nie zadziała, no to w takim razie będę musiał wymyślić jakiś alternatywny plan.
Twenty minutes later.
Będziecie Państwo grać na tym kontrabasie też, na skrzypkach nie.
Może by pan chciał zagrać na kontrabasie?
Jest potencjał.
No, pan już jest jednym, jednym z lepszych basistów tak naprawdę. <laughs> Dziękuję pięknie.
Do widzenia, wszystkiego najlepszego, miło było Państwu.
Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia. Zaliczone zadanie.
Moim zdaniem.
Co prawda nie widz, ale jeszcze lepiej. Chodź, idziemy, dołączamy.
Jedenasta wieczorem, ktoś dzwoni do drzwi.
Super, ja lecę dalej.
No i potem poszłeś raz dwa.
Powodzenia! Generalnie tutaj kolaby nie oddają, trzeba lecieć na własną rękę. Dzięki!
Dzisiaj jesteś w dodatku jesteś, jesteś pewnie szkolonym klasycznie muzykiem, nie?
Tak.
No właśnie.
Kurde, dzięki wielkie.
A dostajesz jakieś opłaty. Mogę jeszcze coś z tobą za...
Dzień dobry.
Przepraszam bardzo, ale tutaj nie może pan sobie takiego.
No właśnie, niestety.
Jasne. Zostaliśmy z tamtego miejsca kulturalnie wyproszeni, więc wracamy tutaj. Po co zmieniać coś, co idzie dobrze, nie? Dzięki. No to było trapping. Nie pracować, a zarabiać.
Zagraj Stegnę.
Stegnę? Dobra, zagram ci.
Stegnę. Tak?
Zagram ci stegnę.
Dobra.
Dziękuję bardzo. Zadbać o naszą przyszłość, o tym jak...
Dzięki.
Dzięki.
Sam przeżywam życie w ten sam sposób.
O, dzięki.
Chciałam się wrócić.
O.
Ale tylko tyle mam.
Dzięki.
Spoko. Super gra, serio.
Dzięki. Cześć.
Też streamka? Też streamka?
Ale, a co, wy idziecie grać?
Tam już grałyśmy.
I co, gdzie?
No, tam, tam, tam sobie na ławeczce siedzimy i gramy. Bo my tu często gramy, a w ogóle jak się zaczną studia, to będziemy też często.
Dobra. No właśnie, ile tak w dzień zarabiacie? Bo ja muszę...
Jest dobry dzień, to po trzy stówy, dwie godzinki, dwie, trzy.
No. Na głowę? Na głowę?
No. Na głowę, no. A jak jest słabo, no to tak jak dzisiaj po osiem dych i osiem godzin.
Słuchajcie, zmieniliśmy miejsce. To, co nam dziewczyny powiedziały, testujemy teraz to miejsce. Dzięki. Dzięki. Teraz test. Zagram utwór, w sensie, jestem ciekawy, czy to jest w ogóle utwór na ulicy, ale zagram po prostu utwór, który jest najtrudniejszy, jaki potrafię z tych klasycznych. I znalazłem do niego akompaniament w internecie, więc teraz go zagram, po prostu zobaczę, jak się przyjmie.
A jaki to?
To jest Tarantella Gliera, ale to jest przerąbany utwór. Dzięki. No jest okropnie wycieńczające, żeby tak grać takie coś bez przerwy na ulicy, to trzeba być tyranem jakiejś pracy. Tytanem pracy. Sprawdzamy stan naszego konta po południowym graniu. dziesięć, dwadzieścia, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt. Teraz się obróć. Jesteśmy, mamy widok na najbardziej ekskluzywne miejsce do zjedzenia, tam wysoko, dwudzieste siódme piętro. Ja bym tam uderzył. Ja mam lęk wysokości, ale jedziemy na najlepszą restaurację w Katowicach.
Ej.
Nie, przestań, przestań.
Wszystko. Panorama, przerąbane to jest. Słuchajcie, jesteśmy na Śląsku. Rolada wołowa, kluski śląskie, modra kapusta. Tylko że w wersji, prawda, ekskluzywnej. My tu nie biedujemy, tak? Przyszedł czas na płatność. Zostawimy tu trochę drobnych, ale skonsultowałem z panią i jej to pasuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedemdziesiąt jest. No i co, może zostawimy jeszcze na piwku do stówki, co?
No możesz piętnaście, no.
No dobra, jak króle. Pojedliśmy, popiliśmy. Nie, jeszcze nie popiliśmy. Idę do Żabki i się zeruję z kasy. Totalnie. Jesteśmy na zero, a trzeba jeszcze wykonać zadania i trzeba jeszcze zarobić na nocleg. Dobra, lecimy z Przemkiem. Zagraj w jakiejś restauracji na kontrabasie dla klientów. Dzień dobry, ja nie będę państwu przeszkadzał, tylko tak muszę zagrać do kotleta. Jako że to zadanie od Przemka, zdecydowałem się zagrać piosenkę jego autorstwa. Dziękuję bardzo. Zadanie wykonane, idziemy zarabiać teraz na nocleg, kochani. Na nocleg już. Zaraz po zagraniu zostałem zauważony i zaproszony na darmowe lody, za które bardzo dziękuję. Słuchajcie, zostało nam już tylko jedno zadanie i przede wszystkim zostało nam zebranie na nocleg. Także biorę się za granie, bo czasu coraz mniej, słońce jest coraz niżej. Patrzcie, tutaj mam wszystkie podkładziki, cyk. Ostatnia nadzieja, pyk, na maksa głośność i lecimy. Dzięki! Łokieć! Albo, albo nogą.
A ja mogę ci kartą?
Możesz kliknąć na numer tego gościa.
I co, jak ci się podobało?
Nie no, ślicznie gra, naprawdę.
Tak?
No, a jeszcze jest młody i doceniać młodych muzyków to myślę w Polsce jest ważne, nawet jak grają tak tutaj.
Dziękuję ślicznie. Uuu, dzięki wielkie.
Koron czeski.
<laughs> Wiedzą panowie, co to jest za instrument?
Kazu.
Kazu, właśnie. <laughs> Co to jest?
Jeszcze jakiś cygan nam to sprzedał.
<laughs> Dzięki. Ostatnie zadanie, zadanie od Hani. Zaproponuj przechodniowi, że zagrasz mu Chopina, a tak naprawdę będzie to o mamale Masnego Bena i Friza. No dobra. Dziewczyny, cześć. Spieszycie się gdzieś?
Ekstra.
I ten.
Dziewczyny, ja mam zadanie od Hani. Wiecie, kto to jest Hania?
Tak, oczywiście, że tak.
Wiemy, kto to jest Hania.
I Hania mi kazała zagrać wam Chopina na pianinie. Więc podbiegniemy teraz do pianina, zagram wam Chopina i wracam, ok?
Dobrze.
Specjalnie dla was utwór Chopina, tak? Poznajecie, co to było? Odpowiedź to Chopin.
Mm, nie.
Powiedzcie, że Chopin.
Chopin.
Świetnie, Chopin. Dziękuję wam pięknie. Słuchajcie, zadanie zaliczone, jednak reakcja dziewczyn, no po prostu nie znały ją mamale, z tego to raczej wynikało. Chociaż myślę, że znały, tylko ja to może niepodobnie zagrałem. Sami ocencie, czy to było podobne, czy niepodobne. Pff. Słuchajcie, wykonaliśmy ostatnie zadanie, teraz udajemy się na ulicę Mariacką, żeby po prostu już dobić się. Szczerze, kondycyjnie jestem zaskoczony, że, że trzymam, bo przez wakacje trochę nie ćwiczyłem. Już się gra coraz ciężej, już jakby były takie momenty trochę cięższe, więc generalnie takie granie, no do tego się trzeba przyzwyczaić. Rzucamy im trochę z naszych.
No rzuć, rzuć, rzuć.
Na dwóch to dychę, po piątce.
Ej, mega, dzięki stary.
Słuchajcie, zbieram na nocleg, wezmę piątkę, dobra? No weź przez.
No, widziałeś, ile rzucili, kiedy z nami grałeś?
No dobra, no dobra. No. Dzięki. Przyjmę.
Dzięki, chłopaki.
Normalnie bym nie, normalnie bym nie przyjął, ale,
Dzięki.
Dzięki.
ale, ale zbieram, potrzebuję. <laughs> Jestem tu, żeby przeliczyć pieniądze, ale zanim je przeliczymy, wypada tu kupić chociażby sok. Delikatnie budżet ucierpiał, ale, ale możemy przynajmniej w ładnym świetle legalnie sobie usiąść i zapraszam was do obliczeń. Wydawało mi się, że tych pieniędzy jest więcej, szczerze mówiąc. dwadzieścia, pięćdziesiąt w grubych, siedemdziesiąt dwa złote. Po chwili poszukiwań udało mi się znaleźć w tej cenie całkiem przyjazne, ładne miejsce, takie w stylu gamingowym, jednak na miejscu nie czekał na mnie zwykły pokój. Ruszamy, kochani, do noclegu, do miejsca noclegowego. W końcu, bo już naprawdę, już naprawdę jestem dyntka. Idziemy. Jeszcze trochę przed nami. Jestem wdzięczny, że nagrywam taki film w ogóle i że wy to oglądacie. Fajnie. Dzięki. Lubię sensowne komentarze. Na pewno przeczytam wszystkie. To dopiero początek drogi, więc, więc na pewno będę sobie brał wasze słowa do siebie. I teraz jest trochę ciemno, więc zamknę mordę na chwilę. <laughs> Dobra, wchodzimy do pokoju koedukacyjnego, to znaczy, że mieszkają tu też inni ludzie, więc na razie nie będziemy nagrywać, żeby ich nie przestraszyć, prawda? Jesteśmy już w pokoju, widzicie, mam łóżko podpisane cool. Pokój super, łazienka jest na korytarzu, ale generalnie standard jest ok. Także widzicie, muzyk uliczny od zera, można godnie przeżyć dzień, to najważniejsze. Idę spać, bo jestem wykopany. Dobranoc.